Spektakl Kaczorowskiej i Rogacewicza w ogniu krytyki. Widzowie już grzmią. Agnieszka Kaczorowska od lat budzi emocje, zarówno na parkiecie, jak i poza nim. Jej nagłe i niespodziewane pożegnanie z programem Taniec z Gwiazdami, a następnie ogłoszenie nowego, autorskiego projektu teatralnego, z miejsca stały się tematem numer jeden w mediach społecznościowych. Widzowie, przyzwyczajeni do śledzenia życia gwiazd, tym razem nie zostawili na tancerce suchej nitki, zarzucając jej niespójność i próbę taniej sensacji. Czy spektakl siedem jest artystyczną wizją zrodzoną z pasji, czy też sprytnym marketingowym posunięciem? Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz dalej chcą tańczyć po Tańcu z Gwiazdami. Udział Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza w jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami zakończył się nieoczekiwanym i burzliwym pożegnaniem. Para była typowana na jednego z faworytów ze względu na techniczną biegłość i doświadczenie Kaczorowskiej. Tym większym zaskoczeniem było głosowanie widzów, którzy nie dali parze szansy na następny odcinek. Emocje sięgnęły zenitu, gdy tancerka, żegnając się z programem, nie szczędziła gorzkich słów pod adresem konkurencji. Stwierdziła wówczas, że jej partner tańczy lepiej niż niejedna osoba w programie. Ta jawna krytyka jurorów i pozostałych uczestników wywołała krytykę. Niedługo po opuszczeniu parkietu, para ogłosiła swój nowy, wspólny projekt, spektakl siedem o miłości, namiętności i wolności. Na swoim Instagramie Rogacewicz wyznał: Słuchajcie, tak się wydarzyło, że potańczyłem trochę, potańczyłem, ale chcę tańczyć dalej, kocham taniec. Taniec mnie otworzył, odblokował, uruchomił też wiele takich nowych zakamarków. Odblokował też parę moich marzeń i teraz właśnie będziemy realizować marzenie, które w zasadzie pojawiło się w naszych głowach i sercach już na przełomie lutego i marca. Kaczorowska dodała, że projekt pozwoli im tańczyć na własnych zasadach, co miało być swoistą odpowiedzią na telewizyjną formułę. Ten projekt już ma parę miesięcy, dojrzewał. Czujemy, że teraz, kiedy tak bardzo tęsknimy za tańczeniem samym w sobie, możemy dla was go przygotować i tańczyć na własnych zasadach dzięki temu, stwierdziła Agnieszka Kaczorowska.
Niestety, deklaracja o tańczeniu dla siebie w obliczu komercyjnej premiery spektaklu szybko stała się punktem zapalnym w dyskusji z internautami, którzy dostrzegli w tym dużą niespójność. Agnieszka Kaczorowska w ogniu krytyki. Chodzi o spektakl i związek. Krytyka internautów wobec Agnieszki Kaczorowskiej i jej nowego projektu ma często szerszy kontekst, wykraczający poza samą kwestię tańca. Życie tancerki było od dawna obiektem intensywnej uwagi, zwłaszcza w kontekście jej burzliwego rozwodu z jej byłym mężem, Maciejem Pelą. Ich związek, który wydawał się być oparty na wspólnej pasji do tańca, zakończył się głośnym rozstaniem. Jeszcze przed formalnym rozwodem Kaczorowska i Pela zdecydowali się na separację, która, zgodnie z relacjami, miała miejsce w atmosferze wzajemnych nieporozumień i publicznego napięcia. Według źródeł, ich relacja była już wtedy tylko zawodowa i trwała jedynie ze względu na liczne wspólne kontrakty i projekty taneczne, a ich kontakty ograniczały się do niezbędnego minimum. Co ciekawe, w tym samym czasie, gdy Kaczorowska mierzyła się z rozpadem małżeństwa, spekulowano o jej poważniejszej relacji z Marcinem Rogacewiczem, który finalnie został jej partnerem zarówno na parkiecie T Z G, jak i w życiu prywatnym. To właśnie ten splot wydarzeń, rozstanie z mężem, a następnie bliska współpraca z Rogacewiczem, sprawiło, że widzowie i internauci z większą uwagą i sceptycyzmem przyglądają się każdej kolejnej deklaracji Kaczorowskiej, w tym zapowiedzi spektaklu siedem o miłości i namiętności.